Witam Was, kochani, bardzo serdecznie w ten piękny kwietniowy dzień. I dzisiaj będzie taki kolejny spontaniczny filmik, ponieważ wybrałam się na zakupy do Ikei. Osobiście uwielbiam Ikeę, to jest jeden z moich ulubionych sklepów w ogóle ze wszystkich jakichkolwiek znanych mi sklepów. Uwielbiam chodzić tam, oglądać właśnie te, te różne pokoje urządzone w, w dany sposób. Bardzo podoba mi się to, że w te pokoje są wkomponowane te różne rzeczy, które można kupić, typu właśnie wazoniki, lampy, nie wiem, narzuty, poduszki, wszystko, że można sobie po prostu wyobrazić daną rzecz w pokoju, do jakiego, do jakiego koloru ściana najbardziej pasuje dana rzecz, w jakim stylu najlepiej to się tam wszystko komponuje i, i, i jak to wszystko właśnie wygląda tak, tak już postawione gdzieś tam w jakimś pomieszczeniu, a nie tylko w jakiejś tam pustej, znaczy na jakiejś tam dużej przestrzeni, w jakiejś hali. Bardzo mi się podoba to i y, uwielbiam Ikeę, wszystko można dotknąć, można sobie usiąść, można się poczuć jak, y, jak w jakimś tam pomieszczeniu takim właśnie zamieszkałym przez kogoś. Y, I tak, do tych zakupów już zbierałam się jakiś czas y, i zbierałam też właśnie pieniążki na, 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 te, na te zakupy. Choć powiem szczerze, że te wszystkie rzeczy, które dzisiaj kupiłam, nie są absolutnie rzeczami drogimi. Myślę, że ceny niektórych z tych produktów Was zaskoczą. Mam tutaj paragon, taki dość długi i zaraz Wam powiem, ile to, ile to wszystko, ile to wszystko kosztowało i co kupiłam. Pokażę Wam te rzeczy, które mam od jakiegoś czasu u siebie z Ikei, z których jestem zadowolona i chciałabym też Wam je pokazać, żebyście widziały. I dzisiaj też kupiliśmy krzesła. Myślę, że no może Wam pokażę je w którymś tam filmiku. W ogóle tutaj to mieszkanie to jest osiemdziesiąt procent Ikea. W tamtym pokoju ten taki regalik jasny, tam w niektórych filmikach jest widoczny, jest z Ikei właśnie. Ta szafa tutaj jest z Ikei, ta, ta z lustrem, tak, ta, ta szafa. Łóżko w tamtym pokoju też jest z Ikei, mnóstwo właśnie rzeczy innych, też takich, takich pierdółek, meble w kuchni z Ikei. Bardzo mi się właśnie podobają meble w Ikei, bardzo mi się podoba ten styl właśnie ikeowski. I to mi się na przykład podoba, że mają bardzo fajną jakość oklein na meblach. Bo na przykład jak oglądałam meble Black, Red, White, to one wyglądają ładnie w katalogu, ale jeżeli już tak ogląda się je, dotyka się ich, to ta ich okleina taka jest kiepskiej jakości, bo, bo to jest w zasadzie tylko taki nadruk na okleinie, tam nie ma żadnej takiej wyczuwalnej pod palcem faktury, a jak dotykamy mebli właśnie Ikea, To okleina jest bardzo fajnej jakości i y, czuć pod palcem tą fakturę, mi się to bardzo, bardzo podoba. Y, tak samo, y, znaczy szkoda właśnie, że nie mają dobrej jakości tych płyt, z których wykonane są te wszystkie szafy i tak dalej, bo jeżeli raz się je skręci, to tak naprawdę y, rozkręcić i skręcić je z powrotem będzie bardzo trudno, żeby to się tam coś tam nie rozwaliło, bo, no bo jednak to jest taka płyta i, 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 i no niestety nie jest to jakieś tam super trwał, trwałe, ale takie naj, najlepsze to są w ogóle w Ikei te wszystkie takie pierdółki do domu, talerzyki, kieliszki, jakieś miseczki, kwiatki i tego typu inne cudawianki, które my kobiety ogólnie uwielbiamy. Ja powiem szczerze, że nigdy nie lubiłam takich właśnie zakupów robić do domu, ale to przychodzi, słuchajcie, z wiekiem i jak teraz, nie wiem, macie szesnaście osiemnaście lat, to was nie interesuje, to jak będziecie mieć dwadzieścia, prawie pięć, jak właśnie ja mam, to, to już się troszkę zainteresujecie tym, nie wiem, to po prostu przychodzi z wiekiem i teraz no, no bardzo lubię takie sklepy i lubię sobie oglądać, wybierać różne takie rzeczy i no. Ok, koniec gadania, pokażę Wam, pokażę Wam, co kupiłam i co mam z Ikei. Może zacznę od tych rzeczy, które, które kupiłam dzisiaj. Słuchajcie, tak, najpierw tutaj na Paragonie mam deskę. Słuchajcie, kupiłam wielką dechę i to <laughs> kupiłam, kupiłam z myślą o robieniu różnych ciasteczek, pierogów, kluseczek i tego typu, typu rzeczy. Nie miałam żadnej takiej stolnicy, a myślę, że to będzie się fajnie nadawało właśnie do tego typu rzeczy. Nie jest to podpisane jako stolnica, jest to po prostu jakaś deska do krojenia, jest wielka. Kuku. Ale myślę, że myślę, że do, do właśnie do robienia takich rzeczy na pewno się nada. Tutaj ma takie, wiecie, taki rancik, no i bardzo fajna do kuchni, bardzo mi się spodobała i kosztowała trzydzieści dziewięć, trzydzieści dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć. E, tak. Następna w kolejności tutaj na Paragonie jest, słuchajcie, wycieraczka. Za zawrotną sumę, zaraz Wam pokażę tą wycieraczkę. Wycieraczka wygląda no zwyczajnie, zupełnie zwyczajnie. Yy, I ona kosztowała, słuchajcie, złoty dziewięćdziesiąt. Yy, Jest cieniutka, ale yy, do wycierania butów z błota w zupełności wystarczy. Ja nie jestem w ogóle zwolennikiem kupowania jakichś drogich wycieraczek. Myślę, że to za złoty dziewięćdziesiąt w zupełności, w zupełności wystarczy. Dalej. Roślinki. Uwielbiam te rośliny różne w Ikei i zaraz Wam pokażę jedną. I teraz na pewno myślicie, że to jest roślina Taka żyjąca, ale to jest, słuchajcie, sztuczne. I kupiłam takie dwie, jedną właśnie taką, a drugą taką. I obie kosztowały dziewiętnaście dziewięćdziesiąt dziewięć, tak. One naprawdę wyglądają świetnie, nie wyglądają jak rośliny sztuczne. Są jeszcze takie właśnie inne rodzaje ty, tych, tych roślinek, no naprawdę super. Tutaj są w takiej plastikowej osłonce i do tego dokupiłam takie dwie, no nie doniczki, tylko takie osłonki na doniczki. I teraz jak wkładam to w to, to po prostu wygląda rewelacyjnie, już tam w kuchni ustawiałam. To wygląda to naprawdę super i strasznie, strasznie mi się podoba. Także takie, takie, takie dwie roślinki z, z takimi doniczkami. A doniczki, już Wam mówię, ile kosztowały. pięć dziewięćdziesiąt dziewięć, czyli każda taka osłonka, to jest ceramiczna osłonka chyba tak, to pięć dziewięćdziesiąt dziewięć. Są oczywiście też droższe, ale te akurat mi się podobały. I mają też różne wzory, bo to, nie wiem, czy tutaj widać, ale one mają takie tutaj poziome, takie wtłoczenia, ale są jeszcze takie pionowe i z jakimiś tam kwiatuszkami. Bardzo mi się to podoba. Yy, <laughs> Okej, dalej, dalej, co tu mam? Aha, no nie wiem, bo tak nie, nie potrafię się wyznać tego paragonu, ale słuchajcie, kupiłam też koszyk, taki biały koszyk do kuchni. Zwykły biały koszyk, taki wiklinowy. I pomyślałam właśnie, że będzie taki super na y, te wszystkie moje książeczki y, z przepisami, które, które mam i gdzie się walają w, po szafkach w pokoju. A, a to będzie fajne, położę sobie właśnie na lodówce taki, taki biały koszyczek i będą wszystkie w jednym, w jednym miejscu. I tutaj mam jeszcze torbę, właśnie gdzie jest reszta tych rzeczy i zaraz tutaj będę o nich nawijać. Yy, słomki do picia za sześć dziewięćdziesiąt dziewięć, dwieście, dwieście słomek, starczą chyba do końca życia. Yy, dalej. Yy, taki kocyk, yy, nie wiem, polarowy, coś w tym stylu, yy, biały i on jest z czego zrobiony? Z poliestru, czyli taki, taki polarkowy. I on kosztował dziewięć chyba dziewięćdziesiąt dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć. Zaraz go tutaj spróbuję rozłożyć. No to jest, słuchajcie, taki zwykły kocyk. Ym, jak on ma, jakie on ma wymiary, chyba, ym, no nie wiem jakie. To tutaj takie z dwóch stron y, frędzelki. Y, I bardzo fajny, jeśli chcemy sobie przykryć właśnie łóżko albo jakąś kanapę, także dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć za, za kocyk. Y, dalej. To jest ogólnie znane pod nazwą przesiewacz do mąki. To jest taki kubeczek. Tutaj do środka wsypujemy sobie mąkę albo nie wiem, cukier puder i tutaj jest taki, takie coś, co przyciskamy i to nam tutaj przesiewa. Bardzo, słuchajcie, pomysłowe, bardzo fajne. Strasznie mi się podoba.
I nie wiem, ile to kosztowało. To kosztowało chyba czternaście dziewięćdziesiąt dziewięć, chyba tak. Dalej taki uchwyt na, na serwetki, takie, takie duże. Taki zwykły plastikowy tutaj, aha, rozwalę go może. Zwykły, plastikowy, tutaj wkłada się, tutaj wkłada się te, te serwetki, on sobie tak stoi i, i można je sobie wyjąć, bardzo fajny, taki, taki właśnie zwykły. Yy, następna rzecz, kupiłam mojemu wujkowi taki kufel na, na, słuchajcie, nie na piwo, na herbatę. On uwielbia pić herbatę z takich wielkich, wielkich kubków i kupiłam mu taki kufel i on kosztował siedem dziewięćdziesiąt dziewięć. Bardzo fajny, prosty, bez żadnych wzorków. Yy, dalej. Ostatnie rzeczy, jakie kupiłam, to jest ta właśnie rolka do zdejmowania tych kłaczków z ubrań. Nie wiem, ile ona kosztowała. Eee... No grosze jakieś, słuchajcie, grosze. Nie będę tutaj nawet tego szukać, bo to było na pewno tanie. Ym, korkociąg sześć dziewięćdziesiąt dziewięć i takie miarki różne do odmierzania sobie właśnie różnych rzeczy. Mili, mililitr, pięć mililitrów, chyba dziesięć i pięćdziesiąt, o ile się nie mylę, czy tam dwadzieścia. Mm, nie widzę, ale to jest bardzo fajne. One są tutaj połączone takim kółeczkiem, więc jak je rozpakuję z tego tutaj tego, to nie będą mi się gdzieś tam, prawda, roz, rozwalać, tylko będą miała, będę miała je wszystkie w jednym miejscu. Są tutaj z różnymi kolorami, akurat wybrałam sobie zielony, jest jeszcze chyba żółty, czerwony i nie wiem jakich, jeszcze jakiś jest na pewno, chyba niebieski. I to wszystko chyba, co, co kupiłam, co kup-, teraz kupiłam, tak, wydaje mi się. Aha, jeszcze talerze. No ale talerze to w sumie nic jakie, jakiegoś specjalnego, bo to są zwykłe białe talerze, siedem dziewięćdziesiąt dziewięć każdy. I ja właśnie z Ikei bardzo lubię te talerze, mimo że one nie są jakiejś super jakości. Mam jeszcze miseczki takie białe i małe talerzyki. Uwielbiam też na przykład z Ikei takie rzeczy jak kieliszki, ponieważ sześć kieliszków kosztuje siedemnaście złotych, to wca-, co wcale nie jest jakąś nie wiadomo jaką ceną. Mam trzy rodzaje i jeszcze, jeszcze kieliszki takie do, do wódki, ale one stoją i się kurzą, patrzcie, jakie są zakurzone i w ogóle jakoś z tego nie korzystam, jakoś nie przepadam za alkoholem. A kieliszki wyglądają tak.
To są w ogóle, nie wiem, za siedem dziewięćdziesiąt dziewięć te, te kieliszki kosztowały jakoś tak. Bardzo lubię też ich pojemniczki na przyprawy. E, nie pamiętam, ile one kosztowały, kurczę, ale są bardzo fajne, mają takie zamknięcie dość szczelne, tutaj mają taką gumkę. E, i bardzo, bardzo fajne. I bardzo lubię też te duże, ach, duże, wielkie, e, które można sobie postawić na przykład w jakiejś szufladzie takiej em, głębokiej i widać, co tam jest w środku, bo o, mają tutaj po prostu to szklane wieczko. E, można też kupić takie o połowę tutaj, em, no, mniejsze. I z Ikei, słuchajcie, uwielbiam też, po prostu uwielbiam te ich takie robione tak jakby na szydełku yy, koszyki. Yy, tutaj trzymam, yy, to jest w ogóle wzięte z łazienki, tutaj trzymam moje te wszystkie yy, kosmetyki, których używam najczęściej. Yy, I tam tutaj za mną, o dokładnie tu, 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 widać takie mniejsze. One są sprzedawane w kompletach, chyba po <clears throat> około sześćdziesiąt złotych. Cztery takie, cztery takie pojemniki, czyli ten, yy, jeszcze chyba taki sam jeden i dwa takie mniejsze. Yy, ja tutaj doczepiłam oczywiście kwiatuszek, yy, to mam taką manię, do tych <laughs> dwóch na półce też są doczepione kwiatuszki i tutaj je wygięłam, bo one są takie, wiecie, proste. Po prostu je wygięłam i no bardzo fajne, mieści się tutaj wszystko, co jest potrzebne. Okej, to są wszystkie moje zakupy z Ikei i yy, muszę Wam powiedzieć, jeszcze pokazać, że teraz jest dostępna w sprzedaży yy, ta ich taka słynna komódka, nie wiem, czy tutaj widzicie. Ona jest tutaj akurat pomalowana, tu jest namalowany krzyż, bo to jest akurat zrobione no, na apteczkę taką yy, domową, natomiast jest dostępna ta komódka, to jest super do, do, do przechowywania kosmetyków. Jej nie było w jakimś przez jakiś czas właśnie w, w Ikei w sprzedaży, teraz już się to pojawiło z powrotem. Kosztuje to około czterdzieści złotych, chyba trzydzieści sześć, trzydzieści sześć złotych dziewięćdziesiąt dziewięć groszy, jakoś tak. I to jest drewniane, można to pomalować na jakikolwiek się chce sposób. Ja widziałam takie komódki, w których jest sześć takich małych przegródek, takich małych szufladek. Tutaj jest akurat, akurat pięć, jedna jest taka duża. Jest naprawdę super do, do przechowywania kosmetyków, lakierów, czegokolwiek. Mieści się tam naprawdę wszystko. Chciałam ją kupić, ale stwierdziłam, że no nie potrzebuję niestety, a tak mi się podobała. Pomalowałabym ją na, na biało, czy tam na jakiś taki tam inny kolor i byłoby, ale no, no, no nie mam żywcem co tam włożyć, tak żeby stała. Yy, ale, ale możecie ją dostać, przez jakiś czas jej w Ikei po prostu nie było. Ja jej nie widziałam, pytałam, mówili, że nie mają. Yy, także no, to, to wszystko, co chciałam powiedzieć. Może to kogoś yy, zainspiruje do czegoś tam. I pozdrawiam Was w ten piękny dzień i spadam gdzieś, bo jest piękna pogoda, trzeba korzystać. Pa!